Jacenty S P pięć T A, Tadeusz Adam. Chciałem Was wszystkich powitać na eksperymencie, próbie połączenia się ze Sławoszem Uznańskim. Wiemy, że szanse nie są wielkie. My to już robimy czwarty czy piąty dzień, już zgubiłem rachubę pod rząd, no ale jeżeli nie będziemy próbować, to Sławosz nie przełączy Kenwooda na ten kanał, czy nie odezwie się na, na przemienniku, jeżeli nie będziemy próbować. Właśnie próbujemy.
Jest sygnał.
Mamy sygnał, że I S S zaczyna wschodzić na, na zachodzie i nasz zestaw antenowy jest ustawiony, natomiast pierwsze stopnie, kiedy wznosi się stacja kosmiczna, no niestety są tutaj w naszym terenie osłonięte, więc zaczniemy wołać do, dopiero za chwileczkę. Jak zobaczymy pierwsze ramki A P R S, to nam potwierdzi, że, że szanse są nie za duże, ale próbować warto. Może akurat jak będzie wiedział, że, że słuchamy, to, to, to się przełączy. Tutaj są nasi młodzi ludzie, którzy będą próbować tą łączność z nami zrobić. No i cóż, zaczynamy. Sławoszu, mam nadzieję, że odpowiesz tym razem. Tak?
Tak jest.
Co tak cicho? Co tak? Gdzie jest entuzjazm?
Sławosz, Sławosz, Sławosz!
<laughs> Tak.
Odezwij się do nas, czekamy na ciebie. Na twój głos.
Proszę, to Olek, zaczynasz?
Dzień dobry.
November Alpha
November Alpha one Sierra Sierra, Sierra Papa five Kilo Alpha Bravo.
Z dekiem Sławosza.
Sierra Quebec seven Alpha Sierra, Sierra Papa five Kilo Alpha Bravo.
Quebec? A mogę powiedzieć Quebec?
Quebec, Quebec. Quebec, Quebec.
Mi się coś tak kojarzy, że Quebec nie kółek.
Sprawdzimy, jak się zbliżyć telefonu. Gdzie jest telefon? Jeszcze nie wchodzimy na przemiennik, sprawdzam, jeżeli oczywiście... O, to teraz sobie jeszcze przełączymy. Zobaczymy, czy nie przejmie pasy. Dobra, teraz to wygląda. November Alpha Sierra Sierra.
Już?
Tak, tak.
November Alpha one Sierra Sierra, Sierra Papa five Kilo Alpha Bravo.
I jeszcze raz z dekiem Sławosza.
I wiem, teraz to Sierra Quebec.
Tak, Sierra Quebec.
Sierra Quebec siedem Alpha Sierra, Sierra Papa pięć Kilo Alpha Bravo.
Musisz spokojnie go pociągnąć ten mikrofon.
A, nie, bo nie chciałem urwać.
Nic się nie dzieje. Teraz, teraz ty.
November Alpha one Sierra Sierra, Sierra Papa five Kilo Alpha Bravo.
Tak.
I jeszcze raz.
Sierra Quebec siedem Alpha Sierra, Sierra Papa pięć, Kilo Alpha Bravo.
Już szanse nam wzrastają. Zaraz zobaczymy, czy słychać przemiennik. Sprawdzimy.
Teraz powinniśmy mieć teoretycznie lepszy sygnał.
To już przemiennik zaczyna słychać.
Golf Station, Golf Station from Delta Kilo four Golf Yankee.
Dobrze. To już mamy przemiennik. Ja tylko...
November
I tutaj załogi dalej nie słychać. Jeszcze, jeszcze dajmy jedną szansę. Zawołaj. November Alpha. Poczekaj, tylko przyłączę to. Teraz wołaj.
November Alpha one Sierra Sierra, Sierra Papa five, Kilo Alpha Bravo.
Dobrze. No dobra. I przechodzimy na przemiennik, bo jak widać tutaj...
pięć dziewięć Karol Olga zero dwa Q F L.
O, widzicie, już mamy Polaka. Proszę bardzo. To teraz będziemy zapisywać znaki. I S P pięć K B, wołaj.
Q pięć Adam Lucyna Quebec. Dziękuję, siedemdziesiąt trzy.
S P pięć Adam Urszula Quebec.
Tylko Stefan Paweł pięć, Karol Adam Barbara.
pięć A L Q S P trzy Q F E.
S, S P pięć K B.
Wołać?
pięć A Q pięć dziewięć.
Tak, tak. S P pięć K B. Te, poczekaj. Teraz.
Stefan Paweł pięć, Karol Adam Bajabaja.
Poczekaj. Poczekaj, przepraszam, nie przełączyłem. Tutaj, teraz.
Stefan Paweł pięć, Karol Adam Bajabaja.
Adam Lucyna Quebec.
Dziękuję.
Zero one Delta Kilo four Golf Juliet. This is Echo Alpha two Bravo.
Zawołaj Stefan Paweł pięć, Karol Adam Barbara.
Stefan Paweł pięć, Karol Adam Bajabaja.
Teraz.
Adam Barbara.
O.
O.
S P trzy Q F E.
P trzy
Stacja Adam Barbara, proszę bardzo.
S, S P trzy U F E. S P trzy U F E.
S P trzy U F E.
S P pięć K B.
Stefan Paweł pięć, Karol Adam Bajabaja.
I puść.
Cześć, dobry wieczór, witam. Piątka, dziewiątka. Bardzo ładnie przemiennik odbieram z I S S A. S P dziewięć Hop, czy mnie słychać?
Czekajcie, bo jest tak.
Piąty okręg słychać ładnie. Słychać mnie tak, Waldek z tej strony Kraków, potwierdź. Cześć Waldku, piątka, dziewiątka, bardzo ładnie.
I teraz zawołaj, a jak słychać K B? Tak.
Zawołaj. Naciśnij, jak słychać K A B.
Jak słychać K B?
S P pięć, przepraszam.
P pięć K B, S P trzy Q F E.
Q F E, Q F E, S P trzy Q F E, tak?
S P trzy Q F S P trzy Q F.
Y, Stefan Paweł trzy Q F E.
S P, S P pięć K B, Kilo Oscar zero dwa,
S P pięć K B. Kilo Oscar zero dwa.
yy, Q S L?
Q S L.
Roger, Roger, Roger. Dziękuję za Ka- Karol Olga zero dwa. pięć dziewięć dla Ciebie, Józef Olga osiem dwa. Pozdrowienia dla wszystkich zgromadzonych tam w klubie.
O, dziękuję, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie.
Super.
Dziękuję, siedemdziesiąt trzy dla ciebie.
Dobra, pięknie, dobra, jeden ma, to teraz następny.
S P pięć Karol Adam Barbara, Barbara woła S P pięć Urszula Ludwik Natalia.
S P pięć, S P pięć, S P pięć U L M, U L N, no wołaj.
S P pięć U L N. S P pięć U L N to S P pięć K B.
K B.
S P pięć K B, S P pięć Urszula Ludwik
Jest.
Olga zero dwa Q S L.
Q S L, Q S L.
Q S L, Q S L.
Kilo Oscar zero dwa.
Direct P T T.
Już się tam rzucają.
Czekaj, bo to Q S L, Q S L, Kilo Oscar zero dwa.
Dobra, dobra. Teraz,
Dziękuję bardzo, siedemdziesiąt trzy do usłyszenia.
teraz ty.
Nie wiem, co mówić.
Zaraz będziesz, powiem ci wszystko. Zawołaj S P pięć K B.
Jak?
Zawołaj S P pięć K B, powiedz.
S P pięć K O B. K B.
I puść, i puść. S P pięć K B, jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Tak, tak.
S P pięć K A B.
Радио Антон Тройка, Жук Галина Дмитрий. Радио
pięć Adam Lucyna Quebec, S Q pięć Adam.
A L Q, czyli S P pięć A L Q, S P pięć A L Q, S P pięć A L Q, S P pięć K B.
S S S S P pięć A L Q S S P pięć K K B pięć pięć dziewięć dla ciebie, Kilo Oscar zero zero dwa.
S P A L Q, S P pięć K B, P pięć K B, pięć dziewięć dla Ciebie, Kilo Oscar zero dwa. dwa. Się szczępiam, że, że nie wiem, czy nie raz, raz na pięćdziesiąt lat może. No to y, wygląda na to, że każdy z Was ma po jednej łączności. Y, jak tam mamy, no I S S tam już powoli, powoli zachodzi.
Oj, oj, oj.
Brawo, gratuluję, gratuluję.
Brawo dla wszystkich
No nie naj...
Każdy ma po jednej łączności, więc super udało się
młodych, którzy...
Nie, druga w życiu.
y, przez przemiennik porozmawiać z innymi amatorami. Niestety Sławosz znowu się nie odezwał, liczymy na to nieustannie. Y, będziemy próbować znowu jutro. Także nie damy za wygraną. Dziękuję wszystkim, którzy nas oglądali. Bardzo się cieszymy, że mamy taką tutaj liczną grupkę młodych adeptów i po to to robimy, żeby popularyzować to, że Sławosz jest na orbicie, żeby, żebyśmy byli z tego dumni, żebyśmy mogli czerpać z tego przyjemności. Mam nadzieję, że i Sławosz będzie mógł czerpać przyjemność, jeżeli się do nas odezwie. Liczymy na to. Dziękuję, dziękuję.
Sławosz, odezwij się do nas jutro, czekamy na ciebie.
Odezwij się do nas.
Pozdrawiamy Polską Agencję Kosmiczną, Europejską Agencję Kosmiczną, NASA, Axiom Space.
A my dalej.
Do usłyszenia jutro, w to wierzymy.
Pozdrawiamy wszystkich. Hej, dziękuję.
Cześć, pa!
Także możemy, możemy kończyć, tak?
Brawo dla S P pięć K A B. Tak.
Uuu, brawo.
No. No super, macie, macie z zakończeniem, ale łączności macie każdy,
Sławosza nie było, Andrzej? Łączności były. Andrzej?
Druga łączność.
tylko teraz każdy pamięta, ty, ty masz z A L Q, tak? Yy, z Q F E kto miał? Ty?
No brawo, same chłopaki młode, co?
Tak, a ja miałem
A ty miałeś z, U L, z U L N-em, no to trzeba to, to teraz, ja oczywiście zapomniałem
Porobili. No super.
Paweł, twój pierwszy raz, brawo.
nagrać tej łączności, ale, ale jest nagrana na streamingu, więc, więc można.
Nie, drugi. Druga łączność.